Dobra, właśnie dotarliśmy na miejsce bitwy z Autobotami. Naszym głównym tutaj zadaniem. No, Megatron zleci nam dopadnięcie samego Optimusa Prime'a, czyli rozumiecie, nie mogę tego zawalić. Udam się szybko na zwiat, chciałbym jakoś tutaj od tyłu, kurde, zajść. Spróbujmy podbiec, podjechać. Efektowny rzut, tutaj mam taki fajny karabinek. Pistolecik maszynowy, powiedzmy. Jeszcze granaty wziąłem zamiast niewidzialność, to jest taki syf. O, tam już coś widzę i to chyba był on. Dobra, musimy zaraportować dowództwu. I się postarać tutaj coś wyrąbać. Dobra, jednego już zdjęliśmy. Obstawa Optimusa pada. Taki syfik mały. Mam cię. Ach, cofnął się. Ach, przyprowadził ze sobą gwardię. Dobra. Musimy dać znać ekipie. No chłopaki, nie spać. Jestem już z powrotem. Trochę do przodu podbiegniemy. Dawaj, ja. Przeklęte autoboty zabiły trochę więcej od nas. To się nie może tak skończyć. W sumie to się zaczęło, więc będzie dobrze. Dopaść Prima. No cóż, Optimusie, niestety, kiedyś musiałem na ciebie dojść. Ach, ty nie jesteś Optimusem. A, ja. I w sumie dobrze, nie chciałbym być przez niego rozkwaszony. Ty cwaniak. No, dobrze cię dopadli. A mnie i tak nie powstrzymasz, ja już biegnę z powrotem. Optimus się kręci gdzieś po drugiej stronie mapy. Niestety się w nieciekawym miejscu respie i trzeba to naprawić. Kurde, czemu ja w sumie biegam? Bo to wygląda super. O, jest ten patafian. Dobra, gonimy go. No chodź, chodź, chodź. Prawo, lewo. Biegiem. Nie usłysz mnie, cicho, jak? Mam cię, mam cię. Opadnę, rozwalę, yes! Aha, czuję się niepokonany. Następny na liście jest Optimus. Trzeba podjechać, bo już po prostu... Dobra, życie. Specjalnie tutaj podeszłem. Megatron wysłał nam do pomocy nawet Dinoboty, Dark Dinoboty, które stoją po naszej stronie. Od niedawna, z ostatnią paczką DLC-ków dopiero doszły. Gdzieś tu się on się chowa, ma jakąś tutaj swoją ulubioną kampę. Przeklęty Autobot. Do przodu, do przodu. Dash, dash, sprint. Transformacja. Idziemy, jestem tutaj sprytny. Niewykrywalny. Gdzieś był tutaj. Prawo, lewo. Lewo. Ja. Gin Prime. Mam cię! Tak.
Udało się. Prime został zlikwidowany. Megatronie. A cóż to? Jak on to zrobił, cwaniak? Trzeba badać sprawę. Wydaje mi się, że ktoś się pod niego podszywa. Mam nadzieję, że... Ach, tam zostają zakute łby. Transformacja, jedziemy. Dopadniemy go. Podjedziemy tutaj. Tędy i... O, tu już są nasi, dobra. I chodź tu, chodź tu. Repeater i tak dalej. No, chciał mnie droną poszuć, nie udało się. Lecimy dalej. Coś widziałem na dole. Tu nas zginął gdzieś, tu jest jakiś pacan, jakiś autobot. Nie, to nie, podskoczymy na górę. Mamy coś. Witam. Co, myślisz, że się boję? Tej wielkiej spluwy, jak tak myślisz? Ojej, tarcza. Tarczą to już nie. Dobra, ktoś mi pomógł, leczymy. Leczymy, leczymy, chłopaki. Rozkwasi tutaj całą gwardię Optimusa. Dobrze, następny. O! Przegrzali moje sensory, nie. Autoboty już są dobijane powoli, już im się nie uda uciec. Bez Optimusa Prime już nigdy nam nie zagrożą, jesteśmy niepokonani. No, Megatron będzie zadowolony, pogłaszczę mnie po sensorach, co ja gadam. Zmienimy rękę. Gdzieś tu słyszę jakiś karabin. Jest jakiś syf, chodź tu. A niech to wdarłem się chyba na linię czyjegoś ognia. Coś tego, kurde, ściągnąć. Coś mnie tutaj trafi zaraz. Nie, dobra, udało się. Z drugiej strony, z drugiej. To teraz! Z flanki! Nie spodziewałeś się tego? Ha, ha, ha. Chciał się schować. Frajer. Taki duży, a taki. Dobra, unik, świetnie. I flanka. Flanka nigdy mnie nie zawiodła, dobrze. A niech to, jestem wredny klon. Jak tyś to zrobił? Prime nie może żyć. Propaganda! Co kurde, przekuć nasz sukces w porażkę. Widziałem, dopadłem Prime'a. Gdzie te dinoboty gdzieś? Nasze złe dinoboty gdzieś się podziały. Pewnie stchórzyły albo zostały zniszczone, tylko ja tutaj muszę pocisnąć wszystkich moich braci Decepticonów do zwycięstwa. Trzeba zdobić te małe gnidy. O, mamy tu kogoś. No dawaj, no, cwaniaku, co myślałeś? Haha. To jest ten oddział, ten kurde artyleria chodząca. Nie, nie ma mowy. Prawo, lewo, prawo, jest coś, uwaga. Podbiegniemy. Pistolecik. Kurde, no. Myślę, że mi ucieknie, nie ma mowy. Dobrze, mamy go z tyłu.
Łap to. Kurde, tarcza w ostatniej chwili, nie ma mowy. Myślisz, że to coś ci da? Ach, jest ich tu za dużo, nie, nie, nie. Boże. Pocisnąć ich chłopaki, wygramy w końcu. A nie, w sumie mamy... Kurde, trochę dostaliśmy w dupsko. Ale najważniejsze, że Optimus padł. To się cieszymy najbardziej. Czego ja biegnę, nie jadę? Bo to super wygląda. <laughs> Haha. Dobra, może jednak przyspieszymy. Skok piękny, transformacja. Jest styl, jest pro, jest super. Asysta, no widzicie, nawet nie muszę się zbliżać, nie muszę strzelać, sam dostaję asystę z niczego. Idziemy na górę. Mamy tu jakiegoś syfa, chodź tu. A, maciupki, myślisz, że mi się schowasz? Chodź tu. Oberwie zaraz. No i pięknie, dostał po twarzyczce i mnie coś sieknęło, aj. Kogo obchodzi wynik meczu? Najważniejsze, że dopaliliśmy tę gnidę przeklętą. No, już nie musicie oglądać Transformerów w kinie, już wiecie, jak to się skończyło dla Optimusa. Ostrzelać ich chłopaki. Kurde, w sumie... O, dostałem się pod ogień. Nie, to się nie może tak skończyć. Broń się, broń się. O, ha, ha, ha. Trzema tutaj wielkimi nie mam szans. Niestety, nawet ja. Pójdziemy tutaj. Kurde, jakby ich to sflankować, gnidy. Gin, gin, gin. Dopadnę cię. No, no nie ja, ale zginąłeś. Mecz przegrany, ale Optimus dopadnięty. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. To są moje Transformery. I z kolejną misją zapraszam was niedługo. Cześć!